Nadszedł czas, żeby przestać poświęcać uwagę światowi zewnętrznemu. Ograniczyć swoje przebywanie zmysłami, umysłem do bezwzględnego minimum i poświęcić sobie uwagę. Zadbać o siebie, zobaczyć, czy masz wszystko, czy jesteś dokładnie tam w życiu, gdzie chcesz być. Poprzyglądać się temu, co się dzieje w twoim umyśle, w twoim sercu, w twoich emocjach. Na ile masz e, takie życie, że żyjesz w zaufaniu, że rzadko pojawiają się trudne emocje, a jeżeli się pojawiają, to po prostu przez ciebie przepływają, nie zostają z tobą na, na, na długie godziny, czy nawet dni, czy tygodnie. E, nie masz takiego kołowrotka e, myślowego, kompulsywnego myślenia w głowie, tylko jest tam wielka przestrzeń. Jeżeli tak masz, to super, jesteś na dobrej drodze. Jeżeli twoje życie wygląda inaczej, to trzeba właśnie o to wszystko zadbać. Dlatego trzeba przestać patrzeć tam, na zewnątrz, w, w telefony, w komputery, w wiadomości, w innych ludzi, problemy innych ludzi, tylko zadbać najpierw o siebie. Jeżeli zadbasz o siebie, to będziesz mógł się zająć wtedy ty, tymi, którzy są w najbliższym otoczeniu i tak dalej, i tak dalej. Ale trzeba najpierw zadbać o siebie. Jakkolwiek egoistycznie by to nie brzmiało, każdy z was w swoim świecie, w swoim życiu jest najważniejszy. Nie ma takiej drugiej osoby, która jest ważniejsza od ciebie. Nie ma. Nieważne, czy jesteś rodzicem, czy nie jesteś rodzicem. Nieważne, czy jesteś, czy masz rodzinę, czy jej nie masz, czy masz jakąś grupę, na której ci bardzo zależy. Ty jesteś najważniejszy i nie zapominaj o tym.